Ostatnio wystartował nowy 11. sezon Kokscrafta w stylu świątecznym, a dziś postanowiłem zagrać i zobaczyć, czy ma w ogóle vibe świąt. A przed odcinkiem prosiłbym Was o łapeczkę w górę i zapraszam do oglądania. Pierwszą moją uwagę przykuło, że są świąteczne mapy. Oj, kupię sobie zbroję. Zabity. Ej, widzowie, ja nie wiem, czy mój mózg ma coś za... Widzowie, ja nie wiem, czy mój mózg ma coś za <laughs> Widzowie, ja nie wiem, czy mój mózg ma coś za Widzowie, ja nie wiem, czy mój mózg ma coś zaprogramowanego, że zawsze mi się chce grać w Bedwarsy tak mniej więcej na przełomie listopada a grudnia, robić powrót, później znowu kończyć na parę miesięcy i dopiero tam, nie wiem, w czerwcu, maju wrócić. A, jednak. Co z tą drabinką? Dobra. Możeś mi dał... A masz, poleciałeś. I dobra. Dobra, myślałem, że cię okiwam na mózg. W ogóle co ja gadam? Co jest? Gościu, zostaw mnie. Nie, nie zaliczyło mi hita jednego, ja nie wytrzymam. Myślałem, że to będzie trochę trudniejsze. Bo rozwal będę, no. I co? No kto tam się jeszcze był? No czerwony! Nie, no ja cię już widzę z daleka. Nie, nie rób tego, proszę, nie, nie. Nie. No jesteś gej. No, bym tutaj już mógł powiedzieć, że byłby zaraz fail jakiś odcinka. Nie no, jak mi tego nie zaliczyło? Nie no, nie wierzę. Weź.
O, co jest? Chciałem... Nie wiem, czy to mi się wydawało, ale główka? A nie, przepraszam, to od myślenia. Sam nie dowierzę, że mam 8 emerald... Kurde, co ja gadam? Diamenty, diamenty. No, klikniesz mi się kiedyś. A tam jest gościu. Wreszcie moje poszukiwania dały jakieś efekty. Już! No i dup. Nie no, zawsze jest to czymś spowodowane, że nigdy nie mogę wygrać na odcinku. Ej, wytyfy, co jest?
Rekord komentarzy.
Ej, dobra, bo widzę, że kilka osób wyszło, więc tak jeszcze... Tak prosiłem jeszcze 4 osoby, żeby wyszły i będzie git. Dobra, widzę, wywaliłem się, żeby pokazać, że bez beda też umiem wygrać. Nie no, nie sypnąłem. Dobra, widzę, wywaliłem się, żeby pokazać, że bez beda też umiem wygrać. O kurde, się wkopałem. Ja nie wiem, co się dzieje dzisiaj. Coś czuję, że zapomniałem. A, to była ocena w ogóle sezonu, no. Nie wiem, bo nigdy nie oceniałem za bardzo sezonu. Fajne mapy, świąteczny klimacik. Chociaż nie czuję świąt i tak. Tutaj musi być ostry... No zlogował... Kokscraft! Kokscraft! Kokscraft. Wracając do opinii, to... No fajne mapki, świąteczny klimat. No, chyba tyle. Fajne lobby, tam nic się nie zmieniło, ale fajne.
Aha, to tyle? Ja widzę, że się czai na moją bazę. Ale agresja. O, widzicie? I tak się robi ladery. Tylko ja mam beda z nich. No ty No jasne, super. Nie, tu nie ma ucieczki, no. Super, nie no.
No idziesz do domu, naprawdę.
Idę. Nie, ja idę, Małgosiu, naprawdę idę.
Nie, no to siwy dym.
No, idę do domu, to nie ma sensu.
Co ty to teraz zrobiłaś?